No i jest dużo, dużo chleba. Templum, czyli właśnie świątynia, w związku z czym popularna nazwa zakonu templariuszy od templum. Część rycerzy oddawała cześć głowie świętego Jana Chrzciciela. Dzień dobry, to jest program Za Siódmą Górą. Ja się nazywam Stefan Czernicki. Mili Państwo, są w świecie Kościoła katolickiego takie tematy, które budzą nie tyle może kontrowersje, ile budzą wielką chęć poznania. Wystarczy tu wspomnieć tajemnicę Świętego Graala, wystarczy tu wspomnieć tajemnicę Całunu Turyńskiego, wystarczy tu wspomnieć tajemnicę Arki Przymierza. Wszystkie te trzy rzeczy, te trzy cuda, te trzy dziś relikwie łączy jeden wspólny mianownik, właściwie jedna wspólna organizacja, właściwie jeden wspólny zakon. No właśnie, już za chwilkę Państwo się dowiedzą, o czym dzisiejszy odcinek Za Siódmą Górą będzie traktował, bo będzie o pewnej organizacji, o pewnej, no właśnie, wspólnocie rycerzy zakonnych. O tym już za chwilkę. Pora zdradzić sekret dzisiejszego odcinka. Zakon ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona. E, popularnie nazywany zakonem templariuszy. Już pewnie Państwu coś się kojarzy o tych zakonnikach, o tych e, rycerzach mówi się współcześnie bardzo, bardzo dużo. Tak naprawdę skąd nazwa?
zakonu Templariuszy. Mówi się, że ich ideą, założycielskim mitem była ochrona pielgrzymów wędrujących do Ziemi Świętej, wędrujących do samej Jerozolimy. Rycerze mieli ochraniać pielgrzymów, mieli ochraniać ich dobytek, a także następnie powrotem odprowadzić każdego z nich do ich własnego domu. W związku z tymi licznymi wędrowcami, w związku z tymi licznymi pielgrzymkami, umówmy się, że zakon rycerzy był dość bogaty, dosyć duże było bogactwa dzierżył w swoich skarbcach. A skąd nazwa? No właśnie, swoją siedzibę w Ziemi Świętej Templariusze posiadali tuż obok, a właściwie, właściwie w samej świątyni Salomona. Po łacinie ta e, świątynia nosiła nazwę Templum. Templum, czyli właśnie świątynia, w związku z czym popularna nazwa zakonu Templariuszy od Templum. W tysiąc sto osiemnastym roku powstał zakon Templariuszy. Wszystko było dobrze, zakon rósł w siłę, rycerze jeździli do Ziemi Świętej, ochraniali pielgrzymów tamże wędrujących, aż do roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego pierwszego, gdy to nastąpił upadek Królestwa Jerozolimy. Wówczas misja zakonników templariuszy musiała zostać siłą rzeczy zakończona. Ostatni mistrz zakonu, Jacques de Molay, wrócił do Francji, gdzie sięgały korzenie tego zakonu i oddał się pod władzę tamtejszego króla. W ówczesnym Królestwie Francji rządził niejaki Filip czwarty Piękny. No właśnie, tenże król miał bardzo bogate długi, zaciągnięte notabene właśnie u samych templariuszy. Okazja więc, aby te długi dość szybko zlikwidować, nadarzyła się niesamowita. Królowi udaje się dopiąć swego i Jacques de Molay zostaje oskarżony i trzynastego października tysiąc trzysta siódmego roku staje przed sądem. O co de facto król oskarża ostatniego wielkiego mistrza templariuszy? No, oskarżenia były dość poważne, ponieważ oskarżono ostatniego księcia, wielkiego mistrza zakonu Templariuszy o masę strasznych rzeczy. O dzieciobójstwo, o herezję, o uprawianie magii, o homoseksualizm, a także o bałwochwalstwo. To bałwochwalstwo było chyba największym grzechem, jakiego miał się dopuścić rycerz, ostatni wielki rycerz Templariuszy. Mianowicie mówi się, że większość rycerzy oddawała cześć niejakiemu Bohometowi. To miał być jakaś, jakaś, jak, jak, jakiś potwór, jakiś demon, jakiś diabeł, którego personę symbolizował pewien, pewna, pewna głowa. De facto prawdopodobnie nastąpiła pomyłka, ponieważ część rycerzy oddawała cześć głowie świętego Jana Chrzciciela. Mało tego, część rycerzy oddawała mu jeszcze większą cześć niż samemu Jezusowi. W związku z czym e, prawdopodobnie na podstawie tego, tego kultu świętego Jana Chrzciciela, który panował wśród rycerzy templariuszy, no właśnie, prawdopodobnie oskarżono go o herezję, o bluźnierstwo. Faktycznie mm, ostatni wielki mistrz, Jacques de Molay, został skazany. Uprzednio był poddany bardzo wymyślnym torturom, w tym udział największy ma niejaki rycerz Wilhelm. O nim będzie za chwilę okazja nieco więcej słów powiedzieć. Natomiast sam wielki rycerz zakonu templariuszy nie wytrzymał tych wymyślnych tortur, jakich był poddawany, i przyznał się do wszystkich postawionych mu zarzutów. Tuż przed wyrokiem śmierci postanowił je odwołać. Było już za późno i król francuski Ludwik Piękny skazał go na śmierć poprzez spalenie żywcem. I faktycznie w piątek trzynastego zapadł wyrok o tym, aby ostatni wielki mistrz zakonu templariuszy zginął spalony na stosie jak czarownica. Faktycznie wyrok został dokonany. Stało się to w Paryżu. Jak mówi legenda, płonący na stosie ostatni wielki rycerz zakonu templariuszy rzucił klątwę. Miała ona dotyczyć trzech osób. Samego papieża Klemensa piątego, króla Filipa Wielkiego, Pięknego oraz, no właśnie, tego rycerza Wilhelma, który to e, dokonał tak obrzydliwych męcz-, męczarni, obrzydliwych przesłuchań na większości wielkich rycerzy zakonu e, templariuszy. Jak mówią legendy, sam Jacques de Molay, płonąc na stosie, miał w kierunku tych trzech panów ogłosić klątwę, która miała brzmieć mniej więcej w ten sposób. Papieżu Klemensie, królu Filipie, rycerzu Wilhelmie, nim rok minie, spotkamy się na sądzie Bożym. I faktycznie nie minie rok, jak pierwszy z nich, papież Klemens, zostanie o dziwo trafiony piorunem w jego własnej siedzibie i oczywiście na miejscu umrze. Nie minie rok, jak również król Filip w dość tajemniczych, umówmy się, okolicznościach zostanie prawdopodobnie zamordowany. Natomiast co do rycerza Wilhelma, no właśnie, historycy mówią, że tenże Wilhelm zginął znacznie wcześniej niż została rzucona klątwa. Tak czy siak legendy mają swoje prawa. Mówi się, że właśnie na pamiątkę tegoż dnia, trzynastego, kiedy to był piątek, kiedy to był wyrok śmierci na Jacques de Molay, właśnie na pamiątkę tej klątwy po dziś dzień co bardziej zabobonni ludzie wierzą, że trzynasty piątek to jest dzień pechowy. Właśnie po klątwie, którą rzucił Jacques de Molay królowi, papieżowi oraz rycerzowi Wilhelmowi. Wspomniałem Państwu o rycerzu Wilhelmie. To właśnie tenże rycerz był szefem policji odpowiedzialnym przy królu Filipie Pięknym za największe przesłuchania, za najbardziej wymyślne tortury, jakim poddawano e, zakonników, e, rycerzy e, zakonu e, templariuszy. Otóż e, tenże człowiek, tenże rycerz Wilhelm prawdopodobnie ma na sumieniu pięćdziesiąt cztery wyroki śmierci. pięćdziesięciu czterech dzielnych rycerzy zakonu templariuszy zostało żywcem spalonych na stosie właśnie za panowania króla Filipa Pięknego oraz za wielkorządcę jego oddziałów policyjnych, niejakiego rycerza Wilhelma. Ilu z tych dzielnych pięćdziesięciu czterech rycerzy zabrało do grobu tajemnicę o Świętym Gralu, o całunie z Turynu, tudzież o Arce Przymierza? Tego nie wiemy. Natomiast wiemy, że właśnie z tych relikwii słynie najbardziej zakon templariuszy, przynajmniej dla współczesnych żyjących ludzi. Otóż w związku z tym, że nie wiemy, ilu z nich zabrało tęże tajemnicę do grobu, wiemy natomiast coś innego. Wiemy, gdzie zgromadzili większość uratowanych bogactw, które chciał zagarnąć w całości chciwy i zimnokrwisty król Filip Piękny. To właśnie w tym miejscu, w niewielkiej miejscowości Tomar, w środkowej części Portugalii, skąd templariusze w przeszłości organizowali wyprawy przeciwko Maurom, aby ich wypędzić z Półwyspu Iberyjskiego. To właśnie w tym miejscu założyli stojącą za moimi plecami twierdzę, która stała się wkrótce największą twierdzą zakonu templariuszy w Tomar. Miasto Tomar zostało założone w tysiąc sto pięćdziesiątym siódmym roku przez wielkiego mistrza zakonu templariuszy Gaudima Paisa. Nie wiem, czy kojarzą Państwo takie słynne żaglowce, wielkie wyprawy za ocean, wielkie wyprawy geograficzne, Krzysztof Kolumb, Vasco da Gama. Oni wszyscy mieli na swoich żaglowcach takie wielkie czerwone krzyże. To właśnie symbol zakonu templariuszy. Późniejszy wiek, wielki mistrz zakonu Rycerzy Chrystusa, bo taką nazwę następnie przyjmie zakon templariuszy, niejaki Henryk Żeglarz, po prostu dał na potrzeby tychże wypraw geograficznych olbrzymie fundusze. Dzisiaj w Portugalii praktycznie nie ma chyba nikogo, kto nie doceniałby roli, jaką odegrał zakon ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona w udziale w odkryciach geograficznych. Tak naprawdę podobnie się myśli, jeśli chodzi o udział w krucjatach przeciwko Arabom, przeciwko Maurom. Mówi się, że to właśnie głównie dzięki templariuszom Półwysep Iberyjski, a konkretniej Portugalia, została od tychże ludzi uwolniona. Gdy w tysiąc trzysta siódmym roku na stosie spalono większość ówczesnych rycerzy templariuszy, w Portugalii wiadomo było, że czeka ich bezpieczny azyl i właśnie w to miejsce ostatni żyjący rycerze zakonu templariuszy mogą śmiało wrócić. I tak też zrobili.
Tomar to nie tylko miejscowość związana z zakonem Templariuszy, to także miejscowość związana z pewną niecodzienną manifestacją, tudzież festiwalem. Chodzi o festiwal Festa dos Tabuleiros, czyli dosłownie tłumacząc święto tacek. Niektórzy tłumaczą to święto jako święto koszy. O co chodzi? O to chodzi, że w ciągu tego święta, które jest raz na tylko cztery lata, w lipcu, kobiety pięknie przystrojone noszą na głowach wielkie, często ważące ponad piętnaście kilogramów kosze. Co w nich jest? Z reguły chleb. Chleb, czyli taki symbol życia, symbol tego, co możemy dać najlepszego bliźniemu. Jest to miejsce, jest to festiwal, podczas którego ta miejscowość, która jest w tej chwili za moimi plecami, miejscowość Tomar, przybiera zupełnie, zupełnie inny koloryt. Yy, uliczki są przyzdabiane, są kolorowe, jest muzyka, jest festiwal, no i jest dużo, dużo chleba.
I tym właśnie sympatycznym skądinąd tematem chleba i koszów z Tomar musimy przerwać dzisiejszą gawędę o Tomar, gdyż czas nie jest z gumy, ale już za tydzień obiecuję dokończyć historię zakonu rycerzy Chrystusa z portugalskiej miejscowości Tomar i, co chyba najważniejsze, wejść wraz z Państwem do środka tutejszego konwentu, bo jest tego bez wątpienia wart. Do zobaczenia.